Gaspi119, witam was w kolejnym filmie na moim kanale, jakim jest Medieval 2 Total War modyfikacji Bulat Steel, a przed nami bitwa pod Tuluzą, <clears throat> gdzie będziemy Johnem from Lewis oraz Reginaldem Cromwellem atakowali kapitana Rosso, który ma dosyć słabą armię. 18 jednostek, z czego jeden ciężki oddział mieczników, trzy lekkie oddziały mieczników, milicja, dwa oddziały kawalerii, które są no, lekka, czyli nasza ciężka kawaleria ich po prostu przejedzie, te trzy oddziały na jeden oddział, dwa oddziały na drugi oddział, lekka kawaleria do raszowania na artylerię, więc tutaj wszystko da się zrobić. Na pewno będziemy musieli skrócić dystans do przeciwnika, jak najszybciej się da, bo ma mangonale, ma trebusze i inne katapulty. Każdy rodzaj artylerii praktycznie ma poza działami, nie? To akurat jest takie, no, dosyć problematyczne. Zobaczymy, zobaczymy. Jak to będzie, jest zima. Jest wydeptane pole. To teraz tak. Ciężka kawaleria poprosi. Znaczy te cztery oddziały kawalerii po prostu na ten... Przecież nie. Te trzy oddziały kawalerii. Lekka kawaleria. W ogóle tak, poprosiłbym kawalerię o zgrupowanie się, rozgrupowanie. Dziękuję. Lekka kawaleria, te trzy oddziały będą tutaj i one sflankują najbardziej artę jak się da. I wystawicie się tutaj, a obok was będzie dowódca. I teraz tak, łucznicy wszyscy, to samo, zgrupować, rozgrupować, stójcie jak stoicie. Włócznie. Nie myślałem, że psa słychać jak rozmawiam, ale na szczęście się go nie słychać. Niestety albo będziemy słyszeć psa, albo będę umierał po prostu w męczarniach, jakim jest gorąc dzisiejszego dnia. Wiatrak wyłączony, w sensie włączony na jedyneczkę, to w ogóle praktycznie nie chłodzi, więc tu jest ten problem. Dobra, w ten sposób wszystko. Myślę, że to jest dobrze ułożone. Dobra. Od razu pauza. Jak to tu wygląda? My chcemy jak najszybciej skrócić dystans, więc włócznicy od razu biegną tutaj. Szeroko. I cała piechota też blisko tutaj. Ciężka jazda ma zaatakować. Miałaby zaatakować tą jazdę. No dobra, jedźcie tu. Lekka jazda jedzie tutaj. Jazda z generałem jedzie tutaj. Zobaczymy. Do ataku od razu. O, lo, łucznicy stać już tu.
Na tych. Do szarży, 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 do szarży. Chujowa ta szarża wyszła. Wycofać się, bo będziecie otoczeni. Wycofać się! Dobra.
By St. George, our men have slain the enemy. The enemy general has no honor. He flees the field of battle and abandons his men.
Ciężka jazda. O! No co ty pierdolisz, nie? Zaraz do was wrócę, moi drodzy.
Dobrze, moi drodzy, jestem z powrotem, jestem po chyba czwartej próbie pogrania tej bitwy <clears throat> i za każdym razem wypierdalał mi błąd. Naprawdę. To jest czwarty raz, jak grałem tą bitwę już i wywalało błędy. Zdobyliśmy paru jeńców, ja ich okup. Niech oni uciekają sobie.
Such is the fate of...
Talk is cheap.
Już niech to sobie ta wynagrodzi, ale oni za daleko nie uciekną, bo zaraz ich
Come face me.
Hail, my king!
złapiemy tą armią i będzie po prostu spokój. Co to kurwa jest?
Orders.
Population guide. Aha, bo ja F3 kliknąłem, dobra, tak się zdziwiłem. Okej. To jest armia wroga jeszcze.
Name the field of battle. We will meet you there.
No to jest dobry nawet. No dobra, może nie taki dobry garnizon.
Talk is cheap. Come face me.
Angers się robi garnizon, nie? Dobra, zobaczymy, co on będzie robił. Tu armia z Palpony idzie ich tutaj przejąć, więc dobrze zawsze będzie coś.
Sire.
My tą armią połączymy niektóre oddziały na pewno.
Command me, sire. Orders. Sire. Orders. Yes. An order. Sire.
I wywracać od razu, bo się tu przeszkolicie.
By your command.
Chciałbym pełny oddział tutaj dać też z lepszą bronią.
My lord. Sire. As you wish. Merging armies, my lord.
Ten ciężki oddział jeszcze.
Yes. Joining forces, my lord.
Za te ich nie połączymy, za, co my tu mamy?
Sire. My king.
Za tych.
Yes, sire. Orders. As you wish. Merging an order.
Oddział łuczników by się przydał. Oddaję kawalerię.
My lord.
Tych możemy rozwiązać w sumie.
Orders?
Oddział łuczników.
Sire. Orders. By your command.
No i idziemy na Marsylię.
Joining forces, my lord. Move! I've tried whipping them. Hail, my king! Sire. My lord.
Co tu jest?
Name the field of battle. We will meet you there.
Ten oddział prawie cały uciekł. Na początku walki to nawet go nie goniłem. Wy nie wiem, skąd się wzięliście. <clears throat> Okej, no 403. No oni pewnie nie będą atakować niczego. Nie byłby ich dobił, bo to jednak są artylerie.
Talk is cheap. Come face me.
Hail, my king!
Co ja tu robiłem?
Hail, my king!
What?
Hail, my king!
Aha, dobra, wiem, co robiłem. Okej.
Orders.
Już wiem, już wiem, już wiem. Przypomniałem sobie.
Sire.
Tu jest obleganie Dublina. Ja mogę już go...
Hail, my king!
Nie, dopiero w tej turze zacząłem. Dobra, no to w takim razie zapisujemy nie na bitwie, tylko na Anglii.
By your will, sire, we shall engage. We shall prevail in this siege, sire.
I tura. Szpiegu do Lyon. Lyon jest takim miastem, <clears throat> które wypadałoby zdobyć, żeby otoczyć Francuzów praktycznie w 100%. A, jednak będziecie tu siedzieć tą armią. Wy podchodzicie pod Toulouse z powrotem. To jest wasz błąd, bo ta armia spod Toulouse, co poszła na Marsylię, właśnie do was wróci. Ja potem jeszcze raz ją przereorganizuję i pójdę na Marsylię. Ktoś zmarł. Mam nadzieję, że to nie mój.
Francuzi ruszyli na moje ziemię. No i kurwa klops. <clears throat> Bo nie mamy tu armii. Dosłownie nie mamy tu armii. A możemy wyciągnąć z Angers armię. Angers. Z Angers, Angers, jeden chuj. Spróbować. Norwegowie też jakoś się ruszają. No, z Bizancjum też się klepiecie. Ciekawie. <clears throat> Okej. Gdzie?
Come and get me, you coward.
No nie.
Hail, my king! Begone! You are not my liege. Come and get me, you coward.
Wiecie co, ja wczytam to. Przepraszam, ale ja to wczytam. Z racji tego, że to jest 1/3 armii aragońskiej. I po prostu my tu weźmiemy dowódcę z Palpony, wyciągniemy tą jedną turę, a do Palpony wrzucimy tego dowódcę.
Hail, my king! Hail, my king!
Niech to na razie tak stoi. Dlaczego tak zrobiłem? No to powiedziałem właśnie, że nie chcę, żeby to było... Czyli pamiętajcie, no ja akceptuję porażki, akceptuję swoje błędy, a niektórych błędów po prostu nie da się zaakceptować. I po prostu stwierdziłem w tym momencie, to była instant decyzja, żeby po prostu wczytać grę. I no, buntowali się, dobra, jakby się zbuntowali, jakby było właśnie lepiej czy coś, to na pewno bym inaczej zareagował. Kurwa, teraz do mnie pisać zaczęli, pierdolę, nie ma mnie. Więc myślałem, że no właśnie, no mogę się teraz tłumaczyć, tylko win się tłumaczy, nie? Nagrane jest, nagrane jest.
Okej. Nowa tura, nowe życie. Aha.
I respect you, my enemy.
Dobra, moi drodzy, ja to jeszcze czytam, ale poza nagraniem zobaczę, coś da się tego uratować, bo to jest już kurwa dziwne.
Orders, my lord. Sire. Sire. Yes. Sire. My lord. My lord. Yes! My lord. By your command. Hail, my king! My king. We're combining into a huge force, sire. Yes. My king.
Dobrze, moi drodzy, jestem z powrotem. Trochę rozdzieliłem tą armię, żeby to nie było w ten zasadzie, że jak było poprzednio.
Command me, sire.
Ja tymi jednostkami wrócę teraz sobie do Zaragozy po prostu, bo armia
We will see. An order.
Talk is cheap.
tutaj wróciła do
Come face me.
My king.
Tuluzy wroga, tak jak pamiętamy w poprzednich odcinkach. Sobie już podstawię generała, by mógł zaatakować wroga.
We shall slaughter them, my lord.
Talk is cheap. Come face me.
Okej. Kardynał zmarł. Była też informacja, że cesarz niemiecki nie żyje. Weź to na razie zminimalizuj. Tu jest nasz władca nowy Londynu.
Yes.
I ty nie masz żadnego tutaj. Ta, masz shield bearer. Tak, będziesz tutaj tak naprawdę zarządcą miasta. Już. I tu jest kupiec, który powinien iść tutaj.
At your service. I'll continue once I have rested, sire.
495 florenów. Jeszcze jeden kupiec gdzieś się zrespił. Nottingham.
At your service.
Gdzie ja tego kupca dam? 78, 74, tu jest kopalnia. 90. A patrzcie, jest słabszy kupiec z Nottingham jak z Londynu. 29. Skakuj na statek. W takim razie cię wyrzucę na drugi brzeg.
I shall get it. Ships ready. Fleet ready, sire. Ships ready.
Okej. Raport budowy proszę. W Yorku zrobił się ten plac. Zróbcie tutaj w takim razie drogi. Mamy 30 tysięcy hajsów. W Edynburgu zróbcie... W Edynburgu zróbcie coś tańszego. Zróbcie miód. Browarnię miodu pitnego. Gdzie tutaj ten tartak. W Brugi zrobił się port. Zróbcie dungeony. Czyli lochy. W Aberdeen zrobił się stajnie. Zróbcie tutaj w takim razie też dungeony.
W Palponie zrobił się port, zróbcie farmy. I pięknie, wszystko się buduje wszędzie. Zaraz ruszymy tą armię. Tą armią, myślę, możemy ruszyć na tych tutaj.
Name the field of We will meet you there.
Chociażby, żebym się jeszcze tutaj, żeby widzieć wszystko i tak.
Where to, sire?
Teraz ci Francuzi też.
Come and fight me, you coward!
I teraz tak, ty wracasz zarządzać Reims.
Hail, my king! Hail, my king!
Wiecie, do tych mam słabą, małą armię,
Hail, my king! Assembling a mighty...
Yes.
która nie ma jak...
Majesty.
Wiecie, gdzie ja mogę dojść, żeby tych Francuzów powstrzymać?
Hail, my king!
Bo oni będą mogli pójść na... O kurwa. Tu skąd?
My lord. As you wish.
A ty tu kurwa skąd? Ty tu kurwa skąd?
May we meet on the battlefield, you and I.
Król. Tak. Nie, książę.
I will destroy you for the glory of France.
Tak. Dwie francuskie armie na moich ziemiach.
Come and fight me, you coward!
Okej, trzeba to jakoś pozbierać. Dobra, reorganizacja wszystkiego.
Hail, my king!
Orders. By your command.
Hail, my king!
Pod Paryżem na moście. Pyk.
Yes, my liege. Making camp here, noble sire.
Co ja tu mogę mieć jeszcze? Łuczników lepszych mogę mieć.
Hail, my king!
Nie mam łuczników. Wymiana łuczników tych.
Hail, my king!
Sire.
Dobra, tych już zostaw. Dawaj tych łuczników.
Orders. Yes.
Dawaj tą kawalerię.
Merging arm by your command.
Hail, my king!
Oddaj, połącz tych.
Yes. Your Majesty.
Weź ich wypierdol na ten most.
Yes. We'll make camp here, sire.
Daj mi
Marriage to one of your subjects.
tych.
By your command.
Połącz.
Joining forces, my lord.
Daj tych. Niech idą tu.
Yes. Merging armies, my lord.
Hail, my king!
Sire, by your command.
Raz, dwa, trzy, cztery oddziały kawalerii.
Combining forces, sire.
Balista, balista.
Orders. Merging armies, my lord.
Dwa oddziały piechoty zostały.
My lord. Sire. My lord. Yes, sire. Combining forces, sire. Yes.
I ty. Dobra, jest w miarę jakaś okej armia.
Merging armies, my lord.
Postawiona na moście. Dobra, tu potrzebuję generała, nawet młodego. 61 lat, a ty? 58. 30. Dobry generał? Pokażcie, co mają. Ten jest dobrym generałem, bardzo lojalny jest. Ty pójdziesz na bój z Francuzami.
Hail, my king! Hail, my king!
Hugo II cichy. Nigdzie nie mam dwóch generałów, no nie mam. Dobra, w takim razie tak, łucznicy.
Orders. Sire. My lord.
Ja mam tutaj jakiś dobry, dobry tutaj.
Sire.
Dojdziecie, dobra, czyli tak. Gdzie dojdzie stąd piechota najdalej?
Hail, my king!
Orders. My lord. My lord.
Tutaj.
Hail, my king! Yes, my liege.
My lord.
Kawaleria najpierw.
Sire, by your command. Joining forces, my lord.
Okej, to by było na tyle z kawalerii. Łucznicy teraz.
Sire. As you wish. Merging armies, my lord. Orders. Yes, sire.
Cztery oddziały łuczników.
Joining forces, My lord.
Piechota z włóczniami.
Sir, as you wish. Merging armies, my lord. Orders. Yes, sire. Combining forces, sire.
Piechota z mieczami.
Orders. As you wish. Joining forces, my lord. By your command. Merging armies, my lord.
Dojdzie jeszcze jeden oddział.
Orders.
Wejdzie, dobra.
Combining forces, sire.
Hail, my king!
18 oddziałów.
Honor dictates I inform you.
Masz 17, dobra.
Hail, my king!
Idziemy dalej.
With honor, sire.
Okej, połączyliśmy armię. Kupiec w Akwitanii zmarł. O nie. O no. Moje wino. Okej. Duński szpieg w Metz, rozumiem. O Bozie, dobra. Jedna armia tu, druga tutaj i dzisiaj będzie krótszy odcinek, bo już jestem trochę spóźniony w ogarnianiu się.
Hail, my king! My king. Yes, sire! Moving to crush the enemy!
Moi drodzy, tą bitwę zobaczymy w kwestii następnego odcinka. Ja się będę z wami żegnam na razie, cześć, do widzenia.